Hej, witam Was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do miłego oglądania. A w dzisiejszym odcinku będzie miedziuszka. Zaraz zobaczycie, co będziemy rozbierać, co będę rozbierał. Transformatory. Zważymy sobie je zaraz od razu, ile ich tam jest. Kilo sto dwadzieścia pięć gramów. Liczmy po pięćdziesiąt groszy. Gdzieś tam złomie, nie wiem po ile złom mogę imprezować. Może być nawet u mnie sześćdziesiąt, siedemdziesiąt groszy. Mniejsza z tym. pięćdziesiąt sześć groszy byśmy za to dostali. I teraz tak, zobaczymy, ile wyjdzie po, po rozbiórce. Po rozbióreczce. Ile tego wyjdzie. Dobra. Każdy rozbiera jak umie, każdy umie rozbiera jak potrafi. Jeden rozbiera tak. Muszę jeszcze tutaj sobie śrubkę dokręcić. Te może wyjdą. Dobra, teraz zostawię. Wiem, że każdy rozbiera po swojemu, ale ja robię po swojemu. Zaczynam powoli wracać do swojego warsztatu piwnicznego. Ten będzie rozbierany, ten będzie rozbierany. Tak. Ten jest chyba ten sam. Ach, kurczę, trzeba uważać na te metale. Dobra, rozbieramy i demontujemy. I nie zwlekamy. Szkoda czasu. Muszę sobie uszykować pojemniczek do złomiszczu.
Tak, teraz się możemy przesunąć delikatnie w tą stronę. Taki będzie ciekawy odcinek. Zobaczymy, jak pójdzie. Gorzej jak się wyciągnie tam jedno nieraz, dwa. To chyba tak idzie na przemian. Widzicie? O, tak. Teraz będzie w tą stronę. Jedno idzie w tą stronę, trzeba zagiąć tą blaszkę. A, bo tu są tak. I teraz w drugą stronę tę blaszkę. Teraz tą, tą stronę. O, teraz tą. Fajne. Ciekawe. Albo teraz może iść na przemian. No i to tak widzicie. Tak się rozbierało fajnie teraz. W tą stronę, w tą stronę. Te rękawiczki są troszeczkę tutaj o, dobre są, ale są troszeczkę. Zobaczcie, ile tego jest. Fajnie. Niektóre się tutaj to zaginają, bo są ich. Ale idą. Nie narzekajmy. W sumie ja narzekam. <laughs> Może nie narzekam. W tą stronę plastik. Trzeba to odrywać te końcówki, bo one są. O, i trochę w tą stronę, trochę w tamtą stronę i trochę w tą stronę i teraz w tą stronę. I mamy to.
Zaczynamy wybierać miedziuchę. <clears throat> No trudno. Taki będzie obraz. Nie wiem, jak mi to pójdzie. Dawno nie robiłem, ale to chyba nie. Dobra, teraz muszę sobie wziąć jeszcze jeden pojemnik do tego drobnicy miedziucha. To polecie się, niektóre będzie się sypała, ale to nic. Nie chcę za mocno. O. O, i złomik do złomiku zaraz. Miku, miku, mój złomiku. O, żeby to trochę też tak wyglądało jak rozbiórka, nie jakiś. Sobie powolutku sprzątam. Ten, trochę. O. Okej. O. Ścia. Czekajcie, sobie jeszcze poprawię, żeby się trzymało. Wtedy mi lepiej to wszystko. O, czasem kombinerki się przydadzą. Czasem, czasem też różne inne rzeczy. Ważne, że, że rozbióreczka jakoś idzie. Widzimy się za chwilkę po krótkim cięciu. No, ja już po demontażu transformatoru. Zobaczymy, ile towaru jeszcze zostało uratowane. Dobra.
Sobie już poważymy wszystko. Wszystko się poważy. Tylko teraz tak, moi drodzy, moi drodzy. Jak to zrobimy? Dobra, zrobimy po swojemu. Tak jak powinno być. Złomisz. Grubo. Grubo złomiszczu było. Złomiszczu było osiemset dziewięćdziesiąt gram. Wyszło po pięćdziesiąt grosiczków, to jest czterdzieści pięć groszy. Super, dodajemy. I teraz ląduję do złomuszczu. Tylko teraz może mi się... Dobra. I teraz sobie startujemy to, żeby można było sobie mieć. I najważniejsze, rudziuchna. Przypiemy sobie tak. Dobra. I teraz zobaczymy, po ile jest ruda. I ile jest? dwieście dwadzieścia pięć gramów. A ruda chyba jest na dzień dzisiejszy trzydzieści dwa, chyba siedemdziesiąt. Tak, chyba tak. trzydzieści dwa siedemdziesiąt. trzydzieści poszła górę. trzydzieści dwa siedemdziesiąt. siedem trzydzieści sześć za samą rudziutką. Dodajemy siedem osiemdziesiąt jeden. I tak wydobyliśmy towaru za siedem osiemdziesiąt jeden. Rudziutka jest. I lecimy dalej z temacikiem. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Do następnego, koleżanko i kolego. Pozdrawiam Was.